Może to nie będzie niebiańskie gadanie, chociaż nad łysą banią tak mi się zbierają chmury. Może nie lunie, bo ostatnio tu gdzie jestem prawie 2/3 doby leje, ale miejmy nadzieję, że nie przyleje. Do rzeczy. Przycupnę sobie na chwilę na ławce w towarzystwie Oleandra, czy jak to się tam mówi, to fioletowe ustrojstwo tam, by rzec słów kilka. No to słów kilka jest dzisiaj takich. Ja się chciałem zaczepić na pierwszym czytaniu z Księgi Amosa, gdzie Amazjasz spotyka się z Amosem i generalnie Amazjasz, taka krótka pogawędka, taka cięta riposta, krótki strzał byka do byka, czyli Amazjasz mówi do Amosa: chłopaku, pakuj się stąd, zbieraj się stąd, idź se gdzie indziej prorokować, tu cię nie chcemy. Po prostu, krótko rzecz ujmując, ewakuacja. W odpowiedzi na to, kiedy dostaje taką słowną katapultę, bo tak to trzeba powiedzieć, że generalnie odpalił mu dźwignię i cześć Mateusz, wajchę przełóż, pyk, zawijaj się stąd, zbieraj mandżur i leć, tak? No w odpowiedzi na to bardzo konkretnie odpowiada ten chłopak, Amos, strzelając z takiego gruntu, że myślę, że nie był w stanie się koleś oprzeć temu, czyli załatwił go, odbijając się o świadomość swojej tożsamości. I mówię mu tak: nie jestem ani prorokiem, ani synem proroków, jestem pasterzem zabranym z pola przez Pana i nacinam sykomory. Czyli chłopak tak naprawdę nikt go nie strącił z jakiegoś tam piedestału, nikt go nie strącił z żadnej półki, nikt go nie machnął z żadnego stanowiska, nikt go nie zdeprecjonował, nikt mu nie pocisnął, nikt go nie zdisował, myślę, że już teraz wystarczy. Tylko koleś tak naprawdę odbija się jak z takiego stepera do góry i mówi mu: stary, przecież ja mam świadomość tego, kim jesteś. Nie musisz mnie w żaden sposób walić z liścia, bo ten liść do mnie nie doleci. To tak adekwatnie do poprzedniego gadanka, jeżeli chodzi o z liścia. I teraz co to ma do rzeczy i po co o tym dzisiaj słów kilka. Tylko więc chyba tak bym chciał rozciągnąć. Główny temat to będą oczekiwania. Za chwilę spróbuję je rozwalcować na różny sposób. Ale przede wszystkim to, co jest ważne, to świadomość tego, kim jesteś. Tu i teraz. Nie kim byłaś, byłeś gdzieś tam wstecz. Nie tym, kim będziesz, czy do czego aspirujesz, czy co będzie w twojej przyszłości, żeby sobie bożka nie ulepić z przyszłości. Tylko tu i teraz. Kim jesteś w tym etapie swojego życia, w tym miejscu, gdzie parkujesz, jaką masz świadomość siebie w tym momencie. Nie brzmi to, mam nadzieję, jakoś tam terapeutycznie, ale to każdego z nas, jako osobę ochrzczoną, jako katoliczkę katolika, jako poszukującego, jako ucznia Pana, jakby to można powiedzieć, i pani, bo to jest też z tym związane, osadzić po prostu na konkretnym gruncie. Ja się osadziłem na takiej ławeczce bardzo konkretnej i gruntownej, z której raczej nikt mnie za szybko nie strąci, żebym mógł pokazać tych parę chwil. I teraz, jak on mu wystrzelił na to, że idź sobie, nie chcemy cię tu, chłopie, nie gadaj tutaj, bo to jest świątynia królewska i tak dalej, to on mówi, no stary, przecież ja nie mam potrzeby tutaj nie wiadomo się instalowania w tym, czego ty oczekujesz. Oczekujesz ode mnie, żebym się z tą stlenił, ale Bóg oczekuje ode mnie tego, żebym nacinał sykomory, czyli żebym słowem, które mi daje w serce, a jestem zwykłym chłopakiem z pastwiska, będę nacinał słowem w imię Pana, nie w imię swoje. To tak trochę korespondować może z tym rzucającym kamieniami w Goliata, 5 sztuk zaledwie tam otoczaki w jakiejś tam kuwecie swojej miał mały rudy Dawid. No i jak się zamachnął z tej fajnej procki na rzemieniach, no to centralnie w punkt i koleś się osunął. No i takie miał zadanie właśnie ten wybrany Amos. I teraz co do rzeczy. Jak masz świadomość tego, kim jesteś, i nawet jak cię ktoś próbuje spudrować, zliftingować, zmanipulować różnymi określeniami, nawet jak ktoś mówi, no oczekuję od ciebie, żebyś stąd bryknął, no nie musisz mnie usuwać, bo ja wiem, jakie ja mam zadanie i wam kiedy pójść i gdzie pójść, do kogo, to ja to dobrze wiem, nie? To tak patrzę na siebie, że tam może ci ktoś pokadzić, ale ksiądz kazanie powiedział, ale ksiądz tam odcinek nagrał, ale ksiądz tam co, albo to tamto, nie? Czy ale tam Jacek to i tamto. No ale jak masz świadomość swojej grzeszności, jak masz świadomość swoich różnych mankamentów, jak masz świadomość tego, że może jesteś Porsche, a nie jesteś jakimś, nie wiem, Cinquecento, z całym szacunkiem dla Cinquecento, no to to nic ci nie robi, to nie wzruszy tobą, że ci ktoś tam nawet podisuje grubo po łbie, zsunie ci się po łysej bani i tyle. Natomiast, żeby dojść do takiej kondycji, bo chyba o nią chodzi, i takiej świadomości swojej tożsamości, w ogóle jaką masz tożsamość, czyli co cię określa, co cię nazywa, co cię konstytuuje, co cię, skąd masz to mięcho w sobie żywe, którym jesteś, że tam cię byle co nie zagnie, to przede wszystkim myślę, że to jest świadomość relacji samej siebie i samego siebie z sobą. I to jest relacja też pokory przy Bogu z sobą, czyli świadomość tego, jaki masz scenariusz życia za sobą, na co cię stać i to nie jeden raz. I ta świadomość też posłania, do czego jesteś posłana i posłany w tym życiu. Jak to odkryjesz i nawet jak jesteś w procesie odkrywania tego, to to już ci daje większą siłę, odwagę i wolność, żeby potem trzepnąć tak, jak on powiedział. Bo jak cię ktoś podbiera pod włos i ma wobec ciebie różne oczekiwania, począwszy od ról, w które zostałaś wstawiona czy wstawiony, począwszy od ról, które sami wybieramy, albo się w które czasami wpakujemy, opacznie mniej lub bardziej, no to nie ma bata na to, że jak dochodzisz do tej przestrzeni, Gdzie wiesz, kim jesteś i po co i w którym kierunku, chociaż może cię nawet to w życiu zmęczyć, to cię to nie wyhuśta. Nie wyhuśta nie tyle w tym sensie, że spadniesz z huśtawki, ale nie stracisz życia, po prostu sobie nie będziesz chciał uciąć gałęzi, na której siedzisz pod tytułem życie. No i teraz, jeżeli ten koleś miał taką w sobie pokorę, jasno stwierdzić, no jestem pasterzem, no to chłopie, ja nie jestem tym, co ty mi tutaj modelujesz i nie idę w swoje imię, nacinam sykomory może nie od dziś i może nie jest to jakieś intratne, nie wiem, przynoszące grube forinty zajęcie, ale to jest moje. Ja się w tym czuję, ja w to idę i w tym mnie Bóg osadził i odkryłem siebie w tym, że to tak jest i to petarda. W każdym naszym życiu, w każdej naszej roli, ale przede wszystkim w każdym naszym powołaniu trzeba powołanie odkryć na nowo. A czasami ktoś ma powołanie w powołaniu, czyli taką wąską, stargetowaną ścieżkę, w której jest mega dobry. Mnóstwo ludzi dzisiaj mówi, że nie, ja nie potrafię, szczególnie jeżeli jesteś młoda czy młody, to nie wiem, jakieś kategorie tam wiekowe młodości, tak? I nie chcę teraz do tego pokoju wchodzić, żeby tam się jakoś licytować na to, ale szczególnie ludzie młodzi dzisiaj mają tak, że nie, no ja się na niczym nie znam, nie, i tak jakby taka fałszywa pokora z jednej strony, albo i po prostu też świadomość siebie, tak, no że po prostu straciłem trochę życia na to, że nic nie zyskałem, a inni właśnie, nie wiem, medale w domu, jakieś inne sytuacje, albo rodzice się nimi chwalą, bo mają czym, no to jednak takie życie, no to nie patrz na to, jeszcze zobacz, jakie życie przed tobą, a nie tam, nie oglądaj się za siebie, jak mnie uczyli kiedyś gimnazjaliści, bo ci z przodu ktoś zmieni trajektorię lotu i tyle, więc się skoncentruj na tym, co cię jeszcze czeka. No i teraz, i tu przede wszystkim gdzie jesteś, czyli żeby się tam nie zapatrywać z jakimś przerażeniem do przodu, tylko zobaczyć, jakie masz oczekiwania najpierw sam i sama od siebie. Zrób sobie takie ćwiczenie na ten tydzień. Czego ty od siebie oczekujesz jako chłopak, jako dziewczyna, jako kobieta, jako mężczyzna w tym swoim życiu od siebie? Czego oczekujesz od siebie jako kobieta, jako mężczyzna w tej relacji, w której jesteś? Może małżeńskiej, może narzeczeńskiej, może jakiejś zakonnej, może kapłańskiej, może zawodowej. Tu, gdzie jesteś, w tych miejscach, gdzie jesteś posadzona, posadzony. Nasz Franciszek Salezy powiedział, że tu, gdzie nas Bóg posadził, tam mamy rozkwitać. Niejednokrotnie przekwitamy. Niejednokrotnie trzeba nas jakoś oberwać, jak surfinie, gdzieś tutaj z boku mi wywaliła, bo podobno lepiej kwitnie, jak się te przesuszone kwiaty już obrąbie. Natomiast ku zaskoczeniu wielkiemu, jeżeli się do tego dojdzie, czego od siebie oczekujesz, to łatwiej też poinformować kogoś, czego ty oczekujesz. Niejednokrotnie jest tak, trochę będzie dzisiaj Cymbałów, bo cymbał mówi, więc w towarzystwo cymbałów musiałem się udać. Za chwilę odsłonię skąd to. Natomiast po nucie będzie można jakoś tam rozczarować. Teraz albo odkodować. Sytuacja jest bardzo istotna w tym sensie, że wielu, nie tylko kobiet, ale ludzi żyje w ten sposób, że myśli, że ktoś się domyśli, czego ktoś od ciebie oczekuje, że się domyśli Bóg, czego ty od niego oczekujesz, jak mu nie powiesz. My próbujemy się domyślić mniej lub bardziej od Boga, czego od nas oczekuje, a to bez pomocy, bez kierownictwa, bez rozeznawania wspólnego i indywidualnego przysłowie to bardzo trudna sprawa i nie powiem, że niemożliwa, albo no, ciężki orzech do zgryzienia. Natomiast jeżeli wchodzimy w relacje różnego rodzaju, przyjacielskie, koleżeńskie, a szczególnie te intymniejsze, bliższe, to nie ma tak, że ktoś się, moja droga, domyśli, co ty masz w głowie. Nam facetom trzeba powiedzieć, nie dlatego, że jesteśmy głupkami, tylko mamy inaczej skonstruowany mózg po prostu. Wy jesteście do innych zadań, my do innych zadań. Nam facetom trzeba bezpośrednio powiedzieć, że tam nie ma co owijać w bawełnę. Tylko może nie masz odwagi do tego, żeby wystrzelić i powiedzieć, ale ja nie jestem to, nie jestem tym, nie jestem ten, ja oczekuję od ciebie konkretnie, tylko musisz wiedzieć, czego oczekujesz. Żeby wiedzieć, czego oczekujesz, trzeba trochę się ze sobą spotkać i pogrzebać, tam posłuchać siebie też, tak? Po prostu w punkt gdzieś tam za tym iść. A druga ważna rzecz to nawet jak ci ktoś powie, czego od ciebie oczekuje, bo to też jest ważne, żeby facet powiedział, na przykład, no nie wiem, tuż czasami tak proszę tym, którym towarzyszę w udzielaniu sobie sakramentu małżeństwa, że sobie kartkę wzięli, zanim wystrzelą pod ten ołtarz i pomyśleli, czego od siebie oczekują, jako kobieta i mężczyzna, ale też i w małżeństwie po jakichś latach warto sobie rzec, czego ty ode mnie oczekujesz? No, <laughs> on powie, po 20 latach małżeństwa, czego ty ode mnie oczekujesz po tylu latach, kobieto? Czego ty ode mnie oczekujesz, chłopaku? Że myślałeś, że co? No i tam za tym mogą różne potem wiązki polecieć. Natomiast warto sobie co jakiś czas zrobić taki reset i się zapytać, no czego ja oczekuję? Można się rozczarować nieraz i sobą, i innymi ludźmi, tu gdzieś się pewnie człowiek czuł i stabilnie, no ale jednak no, jesteśmy żywymi organizmami i się zmieniamy. Jesteśmy w jakimś tam procesie, w jakiejś drodze. To nie ma tak, że ktoś jest zabetonowany, bo przyszedł, nie wiem, naście czy kilka lat temu z kimś do ołtarza i mówi, no to ja się chyba z jakąś inną osobą hajtałem, tak? No, jesteśmy w procesie, zmieniamy się, nikt nie jest zabetonowany. Może mamy takie oczekiwania, że idziemy czasami, nie wiedząc o tym, że idziemy z ideałem kimś, z czegoś, kogoś do ślubu, no jednak ta osoba się zmieni, czy nie dajemy temu prawa, żeby i oczekujemy, żeby się nie zmieniała. Najlepiej tak by było, nie? Nawet od alkoholika, który, nie daj Boże, się tam jakoś wyleczy, oczekujemy tego, żeby się no, nie zmieniał, <laughs> czy lepiej, bo zaczyna lepiej czuć, widzieć jakieś mankamenty, no to lepiej, żeby tego nie widział, czyli no to oczekujemy, żeby jednak było przed chorobą niż po chorobie. To taka dygresja oczywiście, bo jak mistrzostwo dygresji towarzyszy.
I chcę jeszcze zwrócić uwagę na to, że oczekiwania to nie jest coś, według czego mamy żyć, bo oczekiwania możemy mieć z różnych stron, od dzieci, od współmałżonka, od rodziców, w pracy, od jakichś przełożonych i tak dalej. No ale tak naprawdę to trzeba zobaczyć, czy żaba jest w stanie być bocianem, czy orzeł być jest w stanie kurą, a kura latać tak wysoko nad granią i zobaczyć, że ten materiał no nie jest do tego i powiedzieć, no sorry, ale nie jestem w stanie spełnić tych oczekiwań. Ale to co, wysiłku nie zrobisz, czy jak? No nie no, trzeba mieć też świadomość tego, kim się jest, jakie się ma możliwości, zbadać też swoje granice wytrzymałości w różny sposób, ale też nie dać się zapędzić w kozi róg gdzieś tam na arenie manipulacji. No wiesz, bo jak tak, nie, to co, i ktoś tam czerwone dywany, jakieś oczekiwań przed nami rozwija, a potem się okazuje, że na końcu wcale nie ma jakiejś złotymi różami usłanej złotej komnaty i nie wygląda to tak, że będziemy w takim pałacu gdzieś tam <laughs> mieszkać. Z pełną świadomością używam przy licheniu tego słowa pałacu, bo wolałbym, jakby tam za drzewami jest ten starszy kościół i bardziej do gustu przypada. Ale takie źródełko tutaj bijące prawdy to czasami jest dobry, przepraszam, mankament na to, żeby sobie na te pytania odpowiedzieć, tak? Że to nie dam się zmanipulować, nie dam się wpuścić, nie dam się posmyrać gdzieś tam jakimiś różnego rodzaju określeniami w swoim życiu, no bo mam świadomość tego, że jestem pasterzem od nacinania sykomor i to jest moje, tak? I to jest to, w czym jestem dobry. Jestem w tym iście dobry. Tyle. No to właśnie na taki wieczorny czas przypatrywania się różnym rzeczom. Ja się znienacka przypatruję rodzinom i dzieciakom, które się właśnie pluskają w fontannie. Jadę z jakiejś tam roboty od przyjaciela kapłana, gdzie spotykamy się raz na rok. To jest też taki dobry moment spotkania się. Pozdrawiam też drugiego kapłana, którego poznałem. I to jest tak fajnie sobie czasami posiedzieć, bo też mam tego świadomość, że jestem kapłanem i potrzebuję z kapłanami posiedzieć. Po prostu raz na rok się też spotkać z przyjaciółmi kapłanami. I to jest dla mnie ważny moment, że mi też uzupełnia pewne elementy tożsamości. Więc czule Cię pozdrawiam z centralnej Polski, niedaleko Konina, z takiego parczku fajnego. Zapraszam, jak ktoś jeszcze nie był, można się przejść. Ciekawe doświadczenie religijne i nie tylko. No to niech Cię na ten tydzień błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen. I zobacz, czego oczekujesz.